Witajcie kochane trolle w kolejnym odcinku waszej ulubionej serii.
Tym razem opowiemy na temat bardzo niebezpiecznego użytkownika o nazwie Demon, ale na początku małe ogłoszenie.
Mój obecny komputer utrudnia mi montowanie, często wywala mi Camtasia i się zacina, przez co zajmuje mi to większość dnia. Oraz często wyłącza mi przeglądarkę przez lagi na MSP, przez co nie mogę zbytnio grać, więc postanowiłam założyć donate. Każdą osobę, która da donate, dodaję do znajomych i pozdrawiam na odcinku.
Wszystkie informacje będą w opisie, tymczasem ja już nie przedłużam i lecimy z odcinkiem. Demon to haker działający na wszystkich serwerach, w tym również polskim.
Nazwa może wydawać się niepokojąca, bo przy rejestracji nie można wpisywać takich znaków.
Konto prowadzi dwie osoby, co na początku sami szukali hakerów, a później sami się nim stali.
Są znani z tego, że hakują swoich fanów z YouTube'a.
Ich pierwszą ofiarą była Nikichan Serduszko, którą znali, odkąd założyli konto na YouTubie.
Drugą ofiarą była jej siostra Little Miss Naomi 69, trzecią była Galaxy Alan 963, która chciała być zhakowana.
Piątą i szóstą ofiarą była Emolife 786 oraz Sweet Curly 101, a ostatnią ofiarą DKYGLMSP, o której wiedzieli, że chodzi do szkoły w Bułgarii.
Przyjaciele demona mieli prześladowcę na Movie Star Planet, prawdopodobnie 30-letniego mężczyznę, którego aresztowano.
Dlaczego o tym mówimy? Ponieważ jego konto miało nazwę Viper Nemesis, który skojarzył nam się z nazwą Diablo Nemesis, który zhakował June 13.
Czy to były te same osoby, raczej się nie dowiemy, bo konto oprawcy zostało usunięte.
Czy jednak pod tą nazwę siedzi prawdziwy demon? Na szczęście nie.
Ojciec tej hakerki jest muzułmaninem, a matka jest prawosławna, a sam haker jest ateistą.
Sama postać wydaje się nie być groźna z kilku powodów.
Siema.
Po pierwsze, nie hakują osób na prośbę posiadających VIP-a oraz powyżej 15 poziomu.
Co?
Po drugie, na filmikach pokazane są postacie mające przeważnie szósty level, który jest bardzo łatwo i szybko wbić. Gdy zapytamy się, czy jest hakerem, ona odpowie.
Jezu, co za muzyka!
Jak ci się wydaje, dziecko?
Gdy nas zhakuje, zmienia status na następujący.
Twoje koszmary są teraz nawiedzone przez demony.
Puszek.
Gdy hakerka zaczyna wgrywać nam wirusy, usuwa niektóre pliki oraz wgrywa następującą muzykę, której nie da się wyłączyć ani ściszyć, dopiero po zresetowaniu urządzenia przestaje grać.
O Jezu.
No. Nie. Nie, nie mam siły. Nie szukam nikogo ogólnie.
Pozdrawiamy serdecznie osoby, co miały w tym momencie słuchawki w uszach.
Nie.
Jeśli ofiara stanowi dla nich dalej zagrożenie, przeniesie ją do instalacji systemu Windows. Pozostaje pytanie, czy należy bać się tego użytkownika.
Na wszelki wypadek uważajcie, unikajcie tej osoby, nie piszcie mu głupot pod filmikami i pamiętajcie o dobrym programie antywirusowym. To by było na tyle w tym odcinku, trzymajcie się.